Katarzyna Cichopek powróciła na ekran telewizji jako prezenterka, tym razem na antenie Polsatu podczas Polsat Hit Festiwalu. 25 maja miała zaszczyt poprowadzić jubileuszowy koncert Majki Jeżowskiej, a jej ukochany, Maciej Kurzajewski, kibicował jej z daleka. Niestety, narzeczony nie mógł być obecny osobiście, jednak aktorce towarzyszyła córka, co dodatkowo dodało jej otuchy. To ważne wydarzenie było kolejnym krokiem w karierze Katarzyny, która z sukcesem odnajduje się w nowej roli prezenterki. Po zakończeniu festiwalu, kiedy emocje już opadły, Katarzyna Cichopek postanowiła powiększyć swoją rodzinę o nowego członka, czym podzieliła się z fanami na mediach społecznościowych. Po południu na swoim Instagramie opublikowała zdjęcie nowego kotka, który dołączył do jej rodziny. Kotek o imieniu Karmelek jest rasy ragdoll i szybko stał się ulubieńcem domowników. Rodzina Cichopek i Kurzajewskich już wcześniej miała kotkę tej samej rasy, Inkę, która dołączyła do nich w 2023 roku. Katarzyna w swoim poście podkreśliła, jak ważne jest dla niej, aby jej dzieci dorastały w towarzystwie zwierząt, które uczą odpowiedzialności i empatii. Pod zdjęciem nowego pupila pojawiło się mnóstwo komentarzy od fanów i znajomych, gratulujących nowego członka rodziny. Wśród komentujących znalazły się m.in. takie osoby jak Lara Gessler i Joanna Przetakiewicz, które wyraziły swoje zachwyty nad nowym kotkiem. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, którzy są w związku od kilku lat, nie przestają wzbudzać zainteresowania mediów. Maciej, od wielu lat właściciel psa o imieniu Bono, którego miał jeszcze z czasów małżeństwa z Pauliną Smaszcz, wspólnie z Katarzyną tworzy ciepły i kochający dom. Para zaręczyła się ponad rok temu, co wywołało falę spekulacji na temat ich ślubu. Plotki o nadchodzącej ceremonii pojawiły się już w zeszłym roku, kiedy to tygodnik na żywo donosił, że ślub Katarzyny i Macieja ma się odbyć w Grecji. Najprawdopodobniej ceremonia odbędzie się w wakacje. Powód jest prosty, łatwiej wówczas, gdy telewizyjna machina nieco odpuszcza, racząc widzów licznymi powtórkami, wygospodarować więcej wolnego czasu, czytaliśmy w tygodniku. Od tamtej pory jednak nie pojawiły się żadne konkretne informacje na ten temat. Spekulacje te mogły zostać wstrzymane z powodu nagłego zwolnienia pary z programu śniadaniowego Pytanie na śniadanie. W odpowiedzi na tę sytuację, Katarzyna i Maciej skupili się na swoim wspólnym projekcie, którym jest podcast Serio. To przedsięwzięcie pozwoliło im nie tylko na dalsze wspólne występowanie, ale także na budowanie bliższej relacji z fanami.